Czytanie z księgi proroka Jeremiasza. Za panowania Jozjasza Pan skierował do mnie następujące słowo. Zanim ukształtowałem cię w łonie matki, znałem cię, nim przyszedłeś na świat. Poświęciłem cię. Prorokiem dla narodów ustanowiłem cię. I rzekłem: Ach, Panie Boże, przecież nie umiem mówić, bo jestem młodzieńcem. Pan zaś odpowiedział mi: Nie mów, jestem młodzieńcem, gdyż pójdziesz do kogokolwiek cię poślę i będziesz mówił, cokolwiek ci polecę. Nie lękaj się ich, bo jestem z tobą, by cię chronić, mówi Pan. I wyciągnąwszy rękę, dotknął Pan moich ust i rzekł mi: Oto kładę moje słowa w twoje usta. Spójrz, daję ci dzisiaj władzę nad narodami i nad królestwami, byś wyrywał i obalał, byś niszczył i burzył, byś budował i sadził.